Witam bardzo serdecznie, czekajcie, przybliżę mikrofon. Witam was bardzo serdecznie na nowej serii. Też się tego nie spodziewałem, ale jest nowa seria Nowoczesne Gospodarstwo. Gramy na mapie Osina Map na drugiej gospie, czyli na tej większej. No i dzisiaj będziemy, no, kosić. Ale chodzi o to, że to jest nowsze gospodarstwo. Takie bardziej już polskie, no nie no, bardziej polskie nie, ale tutaj nie będziemy grać 60-kami. Przez pół roku gram 60-kami, takimi małymi maszynami, a tutaj mamy teraz coś większego i takie gospodarstwa w Polsce są. Więc mamy tutaj, pokażę wam może najpierw maszyny Zetor, Fortera z agromechaniką, z spryskiwaczem Fortera, była 17, Lemken Titan 18 raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 skibowy, pług duży. Przejdźmy dalej, bo zaraz będziemy też kosić, czekajcie, jęczmień chyba. Dobra, tu mamy John Deere'a podstawionego i mamy New Hollanda T6 120. I mamy jeszcze mamy siewnika, jeszcze nie zakupiłem. I jeszcze case'a mamy, przepraszam, case tam stoi. Siewnika, no mam już kultywator, ale siewnika jeszcze nie zakupiłem. I kultywator Amazon, tak się prezentuje, tutaj zaparkowany jest, więc może przejdźmy, skośmy te, mam 3 pola, podjąłem się wyzwania 3 pól. Dwójka, czyli najmniejsza, jedynka to największa, pięćdziesiątka, dwójka to średnia. Więc tak to się prezentuje i mam już tutaj, no, skosiłem jeden kawałek, ale wtedy chciałem nagrać odcinek, ale okazało się, że nie. Jeszcze mam gaza. Może on nie pasować do tej serii 53 modu, ale innej ciężarówki lepszej nie znalazłem. Ale mi się podoba, bardzo fajny mod. Ciekawy. Bo na starsze gospodarstwo idealnie, ale niech będzie jak taki pięknie zachowany klasyk. I mamy... Już tyle zebrałem tutaj. To jest też moje pole, tu rzepak rośnie, a na drugim polu mamy pszenicę. Dobra. No coś jest nie tak z koszeniem. I to zaczyna martwić. Patrzcie, nie chcę się kosić. Niektóre w ogóle... No niektóre jęczmienie nie chcą po prostu już kosić się. Nie wiem. Jest to chyba bug. Patrzcie. Tutaj mamy takie tutaj zostawione.
No dobra, jedziemy. Skośmy te malutkie pole. I w następnym odcinku też będziemy kultywować, nie? Header 6 metrów. Miała być większa, ale nie będę się męczył. Naprawdę wjeżdżać na gospo z takim headerem to jest ciężko. Się czekajcie do bizonku, przyzwyczaiłem i teraz jest. Dobra, bardzo się ten jęczmień. Więc piszcie propozycje i może pobawi się z ziemniakami, bo zawsze ziemniaki u mnie nie wychodzą. Jak gram na save'a, to w ogóle ziemniaki to się nie. Ale może uda mi się spróbować. Kupię sobie taki ten kombajn taki do ziemniaków, ale nie ta przyczepa, tylko już normalnie. Przyda się, powiem wam. I mam nadzieję, że ziemniaki... Tak teraz są polskie gospodarstwa, jak nawet takie case'y na gąsienicach jeżdżą, czy John Deere na polskim gospodarstwie. Wszystko idzie w przód. Więc to jest taka seria na czasie, można powiedzieć. Bo z... Czekajcie, przepraszam. Z niedawna, z ostatniego czasu. Dobra, przepraszam, telefon. Odcinka nie będę zakończał. To z tymi lustrami. Model nie jest może perfekto, ale nie najgorszy. Dobra, i tutaj mamy... To jest moje pole i tu jest dom. Załóżmy, że to jest dom mojego kolegi. A tutaj pole. Dobra. Dajmy sobie taką kamerę. Mamy tutaj monitor, który nic nie wyświetla. Wyświetla, ale nic dla nas nieistotnego. Myślę, o, dobra. Co tam za kamień w ogóle? Ło! Wjeżdżam. No i teraz mam problem. Dobra, wyjedźmy. Kurde no. Nie mam gdzie wymanewrować tym John Deere. I będziemy zaraz... Coś zbiornik, powiem wam, przemarny na Wrócimy dalej. Dobra, może jeszcze ujdzie. Ujdzie, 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 ujdzie. Wystawmy rurę i podjedźmy gazem. To idźmy do ciężarówki. Przełączmy się, czekajcie. Dobra. Jak? Jedzie, dobra. Sypiemy się do ciężarówki. Może wjeżdżać. No. Trochę tam. Dobra. Nie tak dużo. Dobra, 63% zapełnienia. To jest nasze pole. Dobra, kurde, trochę trudno wymanewrować. Dobra. Odstawimy tutaj ciężarówkę. Coś takie po pojemność, powiem wam, że średnia w tym John Deere. Się na nim zawiodłem, ale no mamy tutaj już jęczmień zebrany. Dobra. Ale jeszcze nie koniec. Odpalamy. Nie wiem, kiedyś może kombajn zmienię. To na pewno zmienię, na lepszego. Dobra, tutaj to trzeba jeszcze dokończyć. Tutaj mamy jeszcze. No okej, jedziemy.
Dobra, trzeba nawrócić tutaj, bo mam plac nawrócenia. No i będziemy to kultywować to pole, ale to mamy żniwa. Drugie pole gotowe. Więc w następnym odcinku będziemy kosić tam to pole i potem będzie trzeba wszystko kultywować. Dobra. Malutkie pole. Ten John Deere tutaj z pewnością nie pasuje. Dobra, jedziemy. Kurde. Czemu nie zbieram? To jest właśnie lag. To się nazywa właśnie lag. No co to jest za sianie? Se jaja robią, patrzcie. Jaja se robią. Ja ten kombajn odkładam. Nie wiem w ogóle, czym jest to spowodowane. I to będzie trzeba zakultywować. Bo to jest... To nie jest... To nie jest miłe, że taka niespodzianka niemiła. Dobra, jedziemy. Jedziemy postawić na miejsce. Jeszcze sypiemy. Jedziemy odstawić kombajn na miejsce, tylko nie mamy gdzie go teraz zbytnio na pozycji zaparkować, ale odpala. A, i dobra. Dobra. Kurde no. Stacza się do rowu. Sypuj go. Dobra, sypuje się. Dobra, na razie go tutaj zaparkujmy. Na chwilę. I zawieźmy John Deere'a przed podwórko. Przed. Podkreślam przed.
Dlatego, że nie ma miejsca po prostu. Nie wiem. Nie wiem, czy sobie jakieś jaja robią ze mnie, że tego. Z zbożem, z jęczmieniem. Znaczy. Dobra, jedziemy. Odpalam. No i dobra, tak to wygląda. Odwieźmy ciężarówką gazem. Tutaj można bramę otwierać. A i dobra, to zobaczycie na następnym odcinku, ale kto dotrwa do końca, zobaczy, co się stało. O! O, coś jest. Patrzcie, możemy sobie w polsku kolor zmienić. Fajnie, ale no... Nie działa. Mamy żuka. Ale coś wam jeszcze pokażę. Bonus. Niedziałająca Warszawa. No dobra. Ja będę się pomału żegnał. Kupmy sobie Polska. No i dobra. I właśnie chcę kupić coś takiego, taki wynalazek na gospodarstwo. Klasyka. W pewnym sensie. Łaza. Dobra. Co to w ogóle był za dźwięk? Dobra. Więc kupiliśmy łaza i... No i co? No i kupiliśmy łaza i będziemy teraz odstawiać ciężarówkę i odwieziemy do... <laughs> Kurde, ale ten dźwięk odpalania jest najlepszy. Więc no niestety zboże się zmarnowało. Nie wiem, co się stało, możecie napisać w komentarzu, jeśli chcecie. Więc będę musiał nie usunąć. Nie wiem, czy to jest bug osiny, czy czegoś. Dobra, jedziemy. Fajna ta przyczepa. Dobra, uwaga. Dobra, i tutaj jest, to właśnie mi przypomina bruzdę. Dobra, jedziemy.
Dobra, sypujemy. Dobra, ile dostaniemy za te... Milion. 3000 dostaliśmy. Dobra, odwieźmy na miejsce. Dobra, jedziemy na odstawić, kurde. Odstawiamy gaza na miejsce. Zawiodłem się, bo nie wiedziałem, dlaczego nie kosi, nie wiem, co się stało. Okej, już jest. Więc to by było na tyle. Ja się żegnam. Jak zawsze. Ołas. Więc ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.